Cześć, nazywam się Agnieszka Kantorowska. Teraz, kiedy więcej czasu spędzasz w domu, możesz ten czas poświęcić na wzmocnienie swojej pewności siebie. Bo być może teraz, kiedy jesteś pozbawiony tych rzeczy, do których do tej pory miałeś dostęp, które do tej pory wykonywałeś, gdzie chodziłeś do pracy, spędzałeś czas z przyjaciółmi poza domem, z rodziną, była pełna dowolność i szereg możliwości na spędzanie tego czasu. Różnymi działaniami poza domem wzmacniałeś swoją pewność siebie, działałeś i ta pewność siebie była budowana przez ciebie. Teraz, kiedy jesteś w domu, możesz mieć mieszane uczucia z tym związane. Możesz czuć się mniej pewny siebie, bo pozbawiony tego, co do tej pory było dla ciebie łatwo dostępne, zostało ci na ten moment zabrane, zawieszone. Ale właśnie, tak żeby nie tracić tego czasu, tego czasu, w którym możesz coś zrobić dla siebie, to zacznij budować swoją pewność siebie. Niech po tym czasie, kiedy znowu wrócisz do tych wcześniejszych czynności, niech ta pewność siebie będzie wzmocniona. Bo tę pewność siebie możesz budować cały czas, a wręcz powinieneś ją właśnie w tym momencie budować. I jeżeli do tej pory też ta twoja pewność siebie nie była na tym oczekiwanym przez ciebie poziomie, no to właśnie wykorzystaj też ten czas, żeby tę pewność siebie budować. A jak możesz to zrobić? Przede wszystkim zacznij się skupiać na tym, co do tej pory w twoim życiu zrealizowałeś. Jakie rzeczy, jakie osiągnąłeś cele. To jest ważne. Skupianie się na tym, co, co osiągnąłeś, na co miałeś wpływ i co poszło zgodnie z twoim planem. Możesz sobie stworzyć listę takich rzeczy, które, które zrobiłeś, z których jesteś dumny, zadowolony i nawet niech to będą jakieś najdrobniejsze rzeczy. Ale stwórz sobie taką listę i zobacz, że jest wiele takich rzeczy. Rzeczy, które dokonałeś już w swoim życiu, które zrealizowałeś i z których jesteś i możesz być dumny. Więc skup się na takich rzeczach. I być może nie od razu wypiszesz jednego dnia taką listę, ale codziennie dopisuj nowe rzeczy. A nawet danego dnia, kiedy teraz jesteś w domu, na pewno będą pojawiać się rzeczy, z których możesz być dumny i zadowolony. Więc stworzenie sobie takiej listy, listy, gdzie są rzeczy, które tworzą ciebie, tworzą ciebie jako osobę, która osiąga sukcesy, realizuje swoje zamierzone cele, to buduje wszystko twoją pewność siebie. Ale nie tylko to, bo wiadomo, jeżeli Chcesz realizować cele, chcesz coś osiągać w swoim życiu, to będą pojawiać się i pojawiały się na pewno do tej pory jakieś potknięcia, porażki, niepowodzenia w Twoim życiu. I to nie jest tak, że porażkę należy zapomnieć i nigdy do niej nie wracać. Ważne jest podejście do tej porażki, bo jeżeli potraktujesz porażkę jako coś, co cię wzmocniło, co spowodowało, że byłeś silniejszy i bardziej wytrwały w dążeniu do, do celu, to warto też takie porażki kolekcjonować, ale z założeniem, że wyciągasz z nich wnioski, więc też zastanów się, jakie porażki wzmocniły ciebie. Wzmocniły ciebie na drodze do osiągnięcia tych rzeczy, które sobie wypisałeś, że, że osiągnąłeś, że jesteś dumny. Bo jeżeli skupisz się i zastanowisz się i przypomnisz sobie, jak osiągnąłeś, zrealizowałeś te wszystkie rzeczy w swoim życiu, to przypomnią, przypomną ci się na pewno też sytuacje, kiedy było trudno, kiedy było źle, kiedy miałeś ochotę zaprzestać realizacji danego celu. Ale mimo to dążyłeś, realizowałeś. I teraz z perspektywy czasu może ci być trudno wypisać te porażki, które cię wzmocniły, ale tylko właśnie dlatego, że stały się one dla ciebie lekcją, nauką, takim wręcz dobrym doświadczeniem. Więc połącz sobie to ćwiczenie. Wypisz sobie rzeczy, które cię cieszą, z których jesteś dumny. Stwórz sobie taką listę, ale też nie zapominaj o porażkach. Porażkach, które cię wzmocniły, które są dla ciebie lekcją. A być może teraz ta sytuacja właśnie, kiedy jesteś w domu, kiedy nie masz dostępu do tego, co było dla ciebie codziennością, też z perspektywy czasu będzie dla ciebie takim pozytywnym wzmocnieniem, lekcją, że mimo tego, mimo tak trudnego doświadczenia, będziesz w miejscu, w którym bez tego byś nie był. Też spójrz na tą sytuację w ten sposób. Bo być może to, co teraz się dzieje, traktujesz jako porażkę, jako coś, co osłabia twoją pewność siebie, ale już teraz postaraj się na to spojrzeć inaczej i już wyciągnąć w tym momencie pozytywne wnioski z tej sytuacji. Więc do dzieła, nie trać czasu i stwórz sobie taką listę. Trzymam kciuki, cześć!